Bombardiro Crocodilo leci nad pustynią i za moment zrzuci bombę na wioskę. W tym odcinku nie tylko ratujemy wioskę przed katastrofą, ale pokażemy Ci, jak funkcje pomagają przewidywać przyszłość. Dowiesz się, jak z prostego wzoru obliczyć czas, zasięg i prędkość uderzenia. Dlaczego pochodna to coś więcej niż dziwny zapis matematyczny. Jak naprawdę działają wzory, których uczysz się w szkole i dlaczego mają sens. To przede wszystkim film, który zmieni Twoje spojrzenie na fizykę. Nie sucha teoria, nie schematyczne wkuwanie, tylko konkretne zrozumienie, które da Ci przewagę na sprawdzianie, jak i w życiu. Chcesz wiedzieć, jak obliczyć miejsce upadku bomby? A może chcesz po prostu zrozumieć, po co Ci te wszystkie wzory? To właśnie ten film. Przygotuj popcorn, bo czas wystartować z misją Bombardiro Crocodilo. Uwaga! To, co zaraz usłyszysz o funkcjach, może na zawsze zmienić Twoje postrzeganie i perspektywę. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Czym jest funkcja? Na początek zastanówmy się, czym w ogóle jest funkcja. Ten dziwny znaczek f i w nawiasie x. Na funkcję można patrzeć jak na przepis. Na wejściu dostaje pewną liczbę, a na wyjściu daje pewną wartość. W fizyce najczęściej naszym x-em jest czas. Sekunda za sekundą, godzina za godziną. Jeżeli co sekundę oddalamy się o metr od jakiegoś miejsca, możemy zapisać to jako funkcję położenia i czasu, czyli x od t równa się t, gdzie x oznacza naszą odległość, a t oznacza czas, który jest naszą zmienną wartością. Wzór ten informuje nas, że na przykład w piątej sekundzie będziemy oddaleni o pięć metrów, a w szóstej już o sześć metrów. Możemy przedstawić to na wykresie, gdzie zmienną zapisujemy na osi poziomej, a wartość na osi pionowej. Kiedy mamy już rysunek, możemy sobie określić, jak zmienia się ta funkcja za pomocą jednej liczby, która nosi nazwę współczynnika kierunkowego. Jest to nic innego jak proporcja dwóch wartości, a dokładniej różnicy wysokości do różnicy odległości od punktu zero na naszym wykresie. Różnicę zapisujemy w fizyce za pomocą piramidy nazywanej deltą. Oznacza ona, że od wartości końcowej odejmujemy początkową. Współczynnik kierunkowy to delta x do delta t, ponieważ jest to różnica wartości pionowej do różnicy wartości poziomej. Mówi nam, o ile jednostek należy pójść do góry w zależności od wartości naszej zmiennej. Na naszym wykresie odległości co każdą sekundę idziemy o jeden metr do góry. W każdym punkcie różnica naszej wysokości jest taka sama co różnica odległości od punktu zero. W punkcie, gdzie oddaliliśmy się o trzy metry, minęły trzy sekundy, dlatego współczynnik kierunkowy możemy zapisać jako trzy do trzech. To jest to samo co jeden do jednego, czyli po prostu jeden. Współczynnik należy zapisywać zawsze przy zmiennej, dlatego wzór możemy zapisać jako x od t równa się jeden t. Co każdą sekundę poruszamy się o jeden x do góry. Gdyby współczynnik był równy dwa, to x od t równałoby się już dwa t, czyli w jednej sekundzie bylibyśmy oddaleni już o dwa metry, a co każdą następną sekundę nadal przesuwalibyśmy się o dwa metry. Nasz wykres byłby bardziej stromy. Proporcję przebytego dystansu do czasu możemy inaczej określić jako prędkość wyrażoną w metrach na sekundę. Prędkość to nasz współczynnik kierunkowy. Funkcja odległości od punktu zero przyjmie postać x od t równa się vt, gdzie v to stała prędkość, a t to zmieniający się czas. Spójrzcie teraz na te dwa wykresy. Drugi wykres przedstawia naszą prędkość w zależności od czasu, która się nie zmienia, ponieważ cały czas oddalamy się z tą samą wartością. Funkcję obok możemy określić jako prędkość od czasu równą po prostu prędkość. Inaczej jako pochodna położenia. Pochodna określa, jak zmienia się nasza funkcja. Funkcja pochodna to współczynnik kierunkowy, a współczynnik kierunkowy funkcji stałej wynosi zero, dlatego mówi się, że pochodna drogi to prędkość, a pochodna prędkości to przyspieszenie, które w naszym przypadku jest równe zero, ze względu na stałą prędkość. I to jest rzecz, której na ogół nie tłumaczy się w szkole na wczesnym poziomie, lecz mimo wszystko znacznie pomaga ona zrozumieć, jak dokładnie działają funkcje. Generalnie zasada jest bardzo prosta. Pochodna ze stałej wartości to, jak już sobie powiedzieliśmy wcześniej, zero, bo stała wartość się nie zmienia. Pochodna dwa t, powiedzmy, gdzie dwa to jest nasz jakiś współczynnik, a t to jest nasza zmienna, to jest dwa, ponieważ o każdą wartość przesuwamy się o dwa do góry. Pochodna dwa t do kwadratu to już będzie dwa razy dwa t. Pochodna dwa t do trzeciej to będzie dwa razy trzy t do kwadratu. Natomiast pochodna dwa t do czwartej to będzie dwa razy cztery t do trzeciej i tak dalej. Zasada polega na tym, że bierzesz potęgę, przepisujesz ją z przodu zmiennej, a potęgę zmniejszasz o jeden. Powiedzmy, że mamy podaną funkcję na pozycję x od t to jest cztery t kwadrat. Wykresem tej pozycji będzie parabola. Sprawdźmy punkty i je połączmy. Dla pierwszej sekundy będą cztery metry, dla drugiej już szesnaście, a dla trzeciej sekundy aż trzydzieści sześć metrów. Prędkość na pewno nie będzie wynosić cztery. Prędkość to nic innego jak pochodna położenia, to co sobie powiedzieliśmy wcześniej. Stosując schemat, spróbuj wydedukować, jak będzie wyglądać funkcja prędkości od czasu. Według naszego schematu dwa przepisujemy przed t, a potęgę t zmniejszamy o jeden, co nam da cztery razy dwa t, czyli dokładnie osiem t metrów na sekundę. To będzie nasza prędkość. Zmienna t nam nie zniknęła, co oznacza, że prędkość będzie się zmieniać wraz z czasem. A skoro pochodna prędkości to przyspieszenie, to możemy wywnioskować, że będzie ono wynosić osiem metrów na sekundę do kwadratu. W tym przypadku tylko przyspieszenie może być przez nas jasno określone jako stała wartość liczbowa.
Reszta będzie się zmieniać wraz z czasem. Możemy zatem zapisać sobie x od t jako osiem przez dwa t kwadrat, gdzie osiem to przyspieszenie, zatem x od t możemy zapisać w postaci ogólnej jako przyspieszenie przez dwa razy t do kwadratu. Kiedy mamy wzór x od t to jest x plus vt plus a przez dwa razy t kwadrat, możemy łatwo zapisać sobie wzór na prędkość jako zmianę drogi, licząc zmianę każdego z tych składników. Zmiana położenia nie istnieje, bo to stała wartość. Zmiana v razy t to będzie v po prostu, bo v tutaj jest współczynnikiem kierunkowym, a zmiana a przez dwa razy t do kwadratu to będzie a przez dwa razy dwa t. W rezultacie funkcja drogi od zmiany czasu będzie to v plus at. Stosując te same rozumowanie, możemy określić zmianę prędkości jako przyspieszenie od czasu, co nam da przyspieszenie. Więc mając pewną funkcję, musimy rozróżnić sobie trzy informacje, jakie nam daje. X od t to otrzymywana wartość w zależności od czasu. T to czas, który nie ma stałej wartości, od niego tak naprawdę zależy nasz wynik drogi, prędkości i przyspieszenia w danej chwili. A wszystko inne to stałe wartości, które przydałoby się pozyskać w celu przeprowadzenia dokładnych obliczeń. Kiedy już zrozumiałeś, jak wykorzystać potężne narzędzia do przewidywania przyszłości, jakimi są funkcje, nadszedł czas na misję uratowania wieśniaków przed zagrożeniem. Aby to zrobić, musimy przekazać im informację o tym, gdzie i z jaką prędkością i pod jakim kątem upadnie bomba Bombardiro Crocodilo. Tak, aby inżynierowie mogli skonstruować urządzenie do jej powstrzymania. Pierwszym etapem będzie skonstruowanie odpowiedniej funkcji, czyli przepisu na potencjalny lot bomby. Posłużymy się funkcją wysokości od zmiennej czasu. Parametry Bombardiro Crocodilo, jakie udało nam się pozyskać, to prędkość wynosząca sto czterdzieści metrów na sekundę i wysokość wynosząca osiemdziesiąt metrów. Bomba będzie się poruszać na osi poziomej ze stałą prędkością, ponieważ odrzucamy sobie opór powietrza. Po prostu go pomijamy, więc porusza się bomba ze stałą prędkością. Taką samą jak prędkość samolotu. Lecz jednocześnie bomba będzie obniżać swój lot wzdłuż osi pionowej ze zmianą prędkości równą przyspieszeniu grawitacyjnemu dziewięć przecinek osiemdziesiąt jeden metrów na sekundę kwadrat. Przyspieszenie oznaczamy literką G od grawitacji. Wiemy, że przyspieszenie możemy podstawić do wzoru na położenie, kiedy podzielimy je sobie przez dwa. Zatem wzór na położenie to będzie G przez dwa razy t kwadrat. Lecz chwila, coś się nie zgadza. Musimy jeszcze dodać do tego minus, ponieważ bomba nie wznosi się do góry, lecz obniża swój lot. Więc wykres będzie miał mniej więcej wzór minus g przez dwa razy t kwadrat. Teraz otrzymujemy same wartości ujemne. Dodając stałą, czyli wysokość początkową, otrzymamy informację, po jakim czasie bomba uderzy w ziemię. Będzie to dokładnie miejsce przecięcia wykresu z poziomą osią. To jest nasza funkcja określająca wysokość bomby od momentu jej upuszczenia. Nie ma tu składnika prędkości V T, ponieważ wzdłuż osi pionowej prędkość początkowa lotu wynosiła zero. Dlatego posługujemy się wyłącznie położeniem początkowym i przyspieszeniem grawitacyjnym. Aby wyznaczyć punkt czasu, w którym bomba uderza w ziemię, za wartość wysokości podstawiamy zero, a za odpowiednie literki podstawiamy uzyskane parametry. Rozwiązujemy równanie, przenosząc zmienne na jedną stronę i dzieląc przez odpowiednie wartości. Pierwiastkujemy obie strony równania i odrzucamy równanie z wartością ujemną, ponieważ czas jest dodatni. Po spierwiastkowaniu ułamka otrzymujemy w przybliżeniu cztery sekundy. Dla wysokości osiemdziesięciu metrów bomba uderzy w ziemię po czterech sekundach. Z taką informacją należy obliczyć przebyty przez nią dystans, posługując się funkcją odległości w osi poziomej od zmiennej czasu. X od t w ogólnym wzorze to będzie położenie początkowe plus prędkość początkowa plus przyspieszenie przez dwa razy t kwadrat. Dla tej funkcji usuwamy sobie składnik z położeniem i przyspieszeniem, ponieważ w osi poziomej bomba porusza się ze stałą prędkością, która wynosi sto czterdzieści metrów na sekundę, więc x od t to będzie v razy t, a v to jest sto czterdzieści, x od t to będzie sto czterdzieści t. I obliczamy przebyty dystans dla czasu czterech sekund. Bomba uderzy dokładnie pięćset sześćdziesiąt metrów od punktu jej zrzutu. Aby policzyć, z jaką prędkością bomba uderzy w ziemię, należy pozyskać jeszcze informację o prędkości bomby w pionie w chwili jej uderzenia o ziemię. Ponieważ prędkość w poziomie będzie wynosić sto czterdzieści, ona się nie zmieni, natomiast w pionie już będzie miała jakąś prędkość, ponieważ spada z osiemdziesięciu metrów. Znamy wzór na wysokość w zależności od czasu, a pochodna drogi to prędkość. Zatem stosując nasz schemat, stała wartość wysokości to będzie zero, a minus g przez dwa razy t kwadrat to będzie po prostu minus g przez dwa razy dwa t, czyli minus gt. W rezultacie prędkość tej bomby w pionie od czasu to będzie minus g razy t. Tutaj stosujemy tą samą logikę co przed chwilą, więc po czwartej sekundzie prędkość w pionie to wielokrotność przyspieszenia. Zatem cztery razy minus dziewięć przecinek osiemdziesiąt jeden to da nam minus trzydzieści dziewięć przecinek dwadzieścia cztery metra na sekundę. Wartość ujemna wynika ze zwrotu prędkości, która jest przeciwnie skierowana do zwrotu osi pionowej. Teraz, stosując twierdzenie Pitagorasa, obliczymy, że prędkość wypadkowa do kwadratu to suma kwadratów prędkości w obu tych osiach. Pierwiastkując obie strony równania, wynik ostateczny prędkości to sto czterdzieści pięć i czterdzieści setnych metra na sekundę. Dzięki naszym wysiłkom na podstawie prędkości i wysokości Bombardiro Crocodilo obliczyliśmy, iż bomba spadnie po czterech sekundach pięćset sześćdziesiąt metrów od punktu zrzutu z prędkością sto czterdzieści pięć metrów na sekundę. To jest właśnie potęga funkcji w fizyce. Natomiast wspomniałem też o kącie nachylenia, który jest istotny do stworzenia systemu łapiącego i rozbrajającego bombę wieśniaków. Możemy posłużyć się tutaj funkcją trygonometryczną, która łączy nam zależność pomiędzy długościami boków z kątem nachylenia. Funkcja tangens jest ściśle powiązana ze współczynnikiem kierunkowym, czyli tą proporcją zmiany wysokości do zmiany Długości, odległości. W naszym przypadku w pionie to trzydzieści dziewięć i dwadzieścia cztery setne, a w poziomie to sto czterdzieści. W przybliżeniu ta proporcja wyniesie dwadzieścia osiem setnych. Proporcja ta to właśnie wartość tangensa kąta nachylenia, równego około piętnaście i sześć dziesiątych stopnia. Na podstawie naszych obliczeń spróbuj teraz sam przeprowadzić misję ratunkową, kiedy Bombardiro Crocodilo postanowił zacząć lecieć na wysokości sto metrów z prędkością stu pięćdziesięciu metrów na sekundę. Kiedy przeprowadzisz misję do końca, podziel się jej wynikiem w komentarzu. Po tym materiale powinieneś już pamiętać, że funkcje to narzędzia do przewidywania przyszłości, między innymi ruchu, pozwalają określić dokładnie czas, zasięg, prędkość i kąt, a pochodna pomaga płynnie przemieszczać się pomiędzy wszystkimi tymi wielkościami. Ruch poziomy ma stałą prędkość, jeśli pomijamy opór powietrza, a pionowy przyspieszenie grawitacyjne. Pochodna położenia to prędkość, a pochodna prędkości to przyspieszenie. Pochodna danej funkcji to nic innego jak współczynnik kierunkowy, który określa, jak szybko coś się zmienia. Matematyczne pojęcia, takie jak właśnie pochodna, delta czy tangens, mają fizyczne znaczenie, które pozwala przewidywać ruchy obiektów. Jeśli spodobał Wam się ten film, zachęcam do obejrzenia pozostałych równie ciekawych i angażujących filmów na tym kanale, dzięki którym jeszcze lepiej zrozumiecie tajemniczy świat fizyki. A jeśli macie pomysł na film lub zagadnienie, które chcielibyście, aby łatwo było przeze mnie wyjaśnione, piszcie śmiało w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!